Witam serdecznie. Moje nazwisko Georg Garbowski. Jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś przeprowadzę drugą terapię, którą zacząłem wczoraj na półpasiec. I wczoraj była to sytuacja, że dostałem telefon, że no, są poważne bóle, no, jest to problem z półpaścem, jest to coś takiego, że jeśli ktoś przechodził ospę wietrzną, to ten wirus w organizmie, on gdzieś tam ciągle jest i czeka tylko na uaktywnienie. Jeśli nasz układ immunologiczny z jakichś powodów osłabi się, to aktywuje się nasz półpasiec. Sytuacja była wczoraj taka, że przeprowadziłem, oczywiście jest to terapia uzupełniająca, ponieważ terapię główną prowadzi lekarz. No ale to, że lekarz prowadzi, to nie znaczy, że mamy już jakieś efekty, nie wiadomo jakie. Dlatego zostałem poproszony o terapię uzupełniającą, wzmacniającą. I to dziś będę chciał przeprowadzić. Jaka była sytuacja wczoraj? Ja wczoraj sprawdziłem stan energetyczny. Stan energetyczny został zrównoważony, czyli sprawdziłem funkcjonowanie wszystkich czakramów i wszystkich organów. Wszystkie te punkty zostały uruchomione i doprowadzone do stałej prędkości. Następnie dostroiłem wszystkie te organy, które za wolno funkcjonowały, które były osłabione, i to był wczoraj nadnercza, krew, śledziona i wątroba. Te organy zostały doładowane i wysłałem jeszcze na te organy substancje z wahadeł. Wahadła uzupełniają wibracje kamertonu i te wahadła zostały też wysłane, te substancje na nadnercza, krew, śledzione i wątrobę. A na sam koniec wysłałem wysokie częstotliwości z zestawu kamertonów Detox i to jest zestaw wysokich częstotliwości od 2048 Hz do najwyżej nastrojonego kamertonu i to jest 5460 Hz.
Jaka była sytuacja? No wczoraj dostałem informację, że po terapii było uczucie takiej lekkości, taki błogi stan i takie wyciszenie, uspokojenie i ten ból, on się w dużej mierze zredukował. I jaka była reakcja tej pani? No, <laughs> reakcja była taka, że skoro ja się już troszkę lepiej czuję, to muszę nadgonić swoje zajęcia domowe, czyli muszę coś posprzątać, muszę coś ugotować, muszę coś porobić, muszę dużo rzeczy, muszę, muszę. No i właśnie to wszystko nie za bardzo funkcjonuje. W bioenergoterapii musimy wiedzieć o jednym, że jeśli zadziałamy na nasze pole energetyczne, zwłaszcza przy terapii na odległość, my działamy na nasze pole energetyczne, które znajduje się nad ciałem fizycznym. I dopiero później przenika z pola energetycznego do ciała fizycznego. Czyli po lepszym samopoczuciu się należy zawsze odczekać dzień lub dwa, tak aby energia poprawnie ułożona nad ciałem fizycznym przeniknęła w nasze ciało fizyczne. I zawsze musimy, jeśli poczujemy się po wszelkim zabiegu bioenergoterapeutycznym, należy zawsze odczekać dzień lub dwa, żeby ta energia powoli przenikała do naszego ciała fizycznego lub odpowiednio nasycała energią poszczególne czakramy i poszczególne organy. Dobrze, ja przed chwilą już przedzwoniłem, także wiem, że osoba już czeka na mnie. Ja po prostu sprawdzę na początku stan energetyczny. Dla wszystkich osób, które uczestniczą tutaj w czasie tej terapii i jeśli chcieliby takiego dostrojenia odczuć na swoim polu energetycznym, to należy tylko połączyć się z fantomem, który tutaj mamy na łóżku terapeutycznym. Jak to się łączy? Musimy sobie taki wydać polecenie. Łączę się z fantomem i patrząc się, koncentrując się na fantom, możemy też odczuć wszelkie ruchy energii na swoim ciele energetycznym.
Sprawdzam stan energetyczny. Terapię skończyłem wczoraj na 96%. Dzisiaj mamy tak samo te 96%, czyli stan energetyczny się zachował. I kolor radiestezyjny aury to też kolor biały, czy ten kolor aury nie zmienił się. Nic się takiego negatywnego nie wydarzyło. I dzisiaj oczyszczę pole energetyczne zestawem Energia 1, ale użyję tylko jednego zestawu. Wczoraj użyłem zestawu Energia 1 z mosiądzu, następnie z aluminium i jeszcze Candida i Herpes, ale dzisiaj ze względu na pozytywny kolor aury użyję tylko jednego zestawu kamertonów i to jest zestaw Energia 1 z mosiądzu. Następnie sprawdzę, jak funkcjonują wszystkie czakramy i organy. Sprawdzam na początku czakram podstawy i pod wpływem czakramu podstawy znajdują się nadnercza, jelito grube, krew, kości i stawy, następnie tkanka tłuszczowa i mięśnie. Następnie sprawdzam stan energetyczny czakramu sakralnego. Pod wpływem czakramu drugiego sakralnego znajduje się lewa nerka i prawa nerka. Następnie trzeci czakram i tu śledziona, czyli tutaj energetyka już się polepszyła na wysokości śledziony, ale jeszcze lekkie osłabienie nadal jest. Żołądek, jelito cienkie, wątroba. Ona też się od wczoraj poprawiła, ale jeszcze stan energetyczny jest lekko osłabiony. I pęcherz żółciowy. Następnie czakram serca i tu sprawdzam lewe i prawe płuco. I następnie przechodzę do czakramu gardła. Tu można też sprawdzić tarczycę po lewej i po prawej stronie.
Czakram trzeciego oka i czakram koronny. Tu mogę dać jeszcze polecenie rozprowadź całą energię po wszystkich czakramach i meridianach. I tutaj wahadło wykonuje ruchy raz w lewo i w prawo. I ja po prostu czekam, aż wahadło stanie w miejscu. Czyli mamy takie trzy rozprowadzenia. Ruchy wahadła jest w lewo, w prawo. To jest jedno rozprowadzenie, w prawo, w lewo i jeszcze jedno w prawo, w lewo. Czyli mamy już energetykę rozprowadzoną. Po wyregulowaniu wszystkich punktów energetycznych ja dzisiaj dostroję z zestawu bioelementy. To są mikro i makroelementy i to uaktywnimy wzdłuż całego ciała. Zestaw mikro, makroelementy uaktywniamy i prowadzimy takimi ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. I uaktywniamy cały zestaw. Zestaw kamertonów mikro, makro elementy to 17 kamertonów. W pierwszej kolejności, prowadząc właśnie terapię na półpasiec, chodzi nam o uaktywnienie procesów samouzdrawiających i chodzi o to, żeby jak najszybciej nasz system immunologiczny się po prostu wzmocnił, żeby on po prostu przejął pracę i zajął się wszystkimi tymi wirusami. Podając wibracje z wszystkich 17 mikro, makro elementów, bo zestaw kamertonów ma 17 akurat sztuk, Powodujemy coś takiego, że organizm sam może zdecydować, które pierwiastki w swoim organizmie uaktywni. Dlatego najlepszą opcją jest wysłanie wibracji właśnie z całego zestawu. Po wysłaniu wibracji z całego zestawu możemy zaobserwować w polu energetycznym coś takiego, że cała aura będzie promieniować i świecić na jednakowej wysokości. Czyli cała nasza aura podniesie się równolegle na jednakową wysokość. Do mikro i makroelementów jest też płyta bioelementy, której w tym momencie nie będę uruchamiał, ale oczywiście polecę, aby na spokojnie sobie potem w domu tej płyty posłuchać w całości. Po wysłaniu wibracji wszystkich kamertonów mogę jeszcze dostroić te organy, które były dzisiaj osłabione, i jest to kamerton krew. I tu mogę podać też substancję z wahadła krew. Następnie mogę dostroić też śledzione. I tutaj też możemy przesłać substancję na śledzione. I możemy też dostroić wątrobę, która była też jeszcze lekko osłabiona.
I też substancje zdrowia wątroba. Wahadło, wykonując ruchy obrotowe w prawo, przesyła wszystkie substancje, które są właśnie w wahadle. Na koniec mogę jeszcze wzmocnić układ immunologiczny i to zrobimy sobie już dokładnie z płytą właśnie detoks. Ale tak jak wczoraj użyłem wysokich częstotliwości, dziś użyję z tą samą płytę, użyję zestaw kamertonów skali C-dur, ale jest to bardzo delikatny kamerton właśnie z mosiądzu. I te właśnie kamertony prześlę teraz tak, aby wzmocnić cały układ immunologiczny. Utwór numer 2 to dźwięk D. Utwór numer 3 to dźwięk E. Utwór numer 4 dźwięk F. Utwór numer 5 tonacja G.
Utwór numer 6 to dźwięk A. Następnie utwór numer 7 to dźwięk H. I utwór numer 8 tonacja C. I ostatni kamerton, który użyję, to kamerton DNA, który też jest w tonacji C. Następnie na pole właśnie lewego barku i tutaj okolicy piersi, gdzie jest w tym momencie taka lekka wysypka, użyję delikatnych wibracji z kamertonu ze złota. I to są bardzo delikatne wibracje. I wzmocnię jeszcze tarczycę kamertonem ze srebra. Całą terapię zakończę zestawem kamertonów Energia 1 z mosiądzu. I to są dźwięki harmoniczne C plus E, C plus G.
Całą aurę nasycę jeszcze wibracjami z wahadła Mer Isis i to wahadło promieniuje kolorem fioletowym i złotym. Całe pole energii zabezpieczę jeszcze wahadłem WML, które promieniuje kolorem niebieskim. Na koniec mogę jeszcze raz sprawdzić stan energii. I tu mi pokazuje w tym momencie 98%. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę oczywiście o wiadomości, na kogo zadziałało, na jakie odczucia były w czasie przeprowadzenia tej terapii. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.